We flocie wypożyczalni samochodowej Rentauto znajdują się rozmaite modele samochodów, od osobowych poprzez terenowe, dostawcze, na komfortowych minibusach kończąc. Usługi oferowane przez wypożyczalnię samochodów to przede wszystkim niezwykła wygoda i bezpieczeństwo. Wynajem samochodu jest najlepszą alternatywą dla kosztownego zakupu, jak i późniejszego użytkowania własnego auta. Rentauto proponuje wynajem aut krótko- i długoterminowy. Firma kieruje swoje usługi zarówno do klientów indywidualnych, jak również do mniejszych i większych firm. Wypożyczalnia obejmuje swoim zasięgiem klientów w Krakowie, Warszawie, Wrocławiu, Łodzi i Katowicach. Rentauto gwarantuje swoim klientom pełne ubezpieczenie aut, a także ich dostępność w każdej chwili.